Dziś mówię żegnaj spełnieniu i niespełnieniu, temu, co było i jakie to było, temu, co się udało i co się nie udało.
Każdemu marzeniu i każdemu planowi, temu zrealizowanemu i temu przerwanemu w trakcie realizacji. Bo dziś dopełniło się.
Pochylam głowę w podzięce za doświadczenia, za kilka nowych zmarszczek i siwych włosów. Życie uczy pokory. Przyjmuję odpowiedzialność za to, co moje, zostawiając to, co nigdy moje nie było. Biorę z tego to, co mi posłuży, wesprze i sprawi, że pójdę dalej.
Resztę odkładam na półkę jako przestrogę. Biorę w poczuciu odpowiedzialności i idę. Bez orzeczenia o winie, bo choć wiem, do czego jestem zdolny, to wiem także, że są siły większe ode mnie samego, a zakres mojej wolnej woli też ma swoje granice.
Błąd zamierzony, by się zdawało. To tylko fraza, choć jakże trafna, choć rozpoznany, to popełniony popchnął w ramiona namiętności siłą, z którą nie sposób było dyskutować.
To ona,
Ta niewidzialna siła, to ona sprawiła,
że cała reszta zdała się już tylko formalnością. Dlatego błędy, pomyłki, omyłki, przypadki, ja już tak na to nie patrzę, bo tyle wiem, ile sam doświadczę. Zostawmy to tak i idźmy już doświadczać. Jesteśmy silniejsi, niż nam się wydaje.
Więc ostatni raz mówię żegnaj.
Skoro przyszło nam się pożegnać.